To, co dziś jesz, może dosłownie zdecydować o tym, jak pracuje twoje serce zimą. Brzmi poważnie? Bo to prawda. W chłodniejszych miesiącach nasze naczynia się kurczą, krew staje się gęstsza, a ciśnienie wyższe. Serce musi bić mocniej, żeby przepchnąć krew przez zwężone naczynia. A teraz dobra wiadomość. Są produkty, które działają jak naturalny smar dla układu krążenia. Wzmacniają ściany żył, uelastyczniają tętnice i pomagają utrzymać ciśnienie w ryzach. W tym filmie pokażę Ci 7 konkretnych składników, które warto włączyć do diety właśnie teraz, jesienią i zimą. Pokażę, jak działają, jak często jeść i z czym najlepiej je łączyć, żeby efekt był naprawdę odczuwalny. Nie będziemy mówić o egzotycznych suplementach, tylko o prostych produktach, które masz w kuchni lub kupisz w każdym sklepie. Po obejrzeniu filmu dowiesz się, jak z nich zbudować codzienny zestaw ochronny dla serca i naczyń, który wspiera krążenie, poprawia energię i może realnie zmniejszyć ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Zaczynamy od tego, dlaczego właśnie zimą serce potrzebuje szczególnej ochrony. Zimą i jesienią organizm działa inaczej niż latem. Kiedy temperatura spada, naczynia krwionośne się zwężają, by utrzymać ciepło wewnątrz ciała. To sprawia, że ciśnienie krwi naturalnie rośnie, a serce musi pompować mocniej, żeby dostarczyć tlen do każdej komórki. U młodych ludzi to drobiazg, ale po 50-60 roku życia może być to prawdziwe obciążenie. Do tego dochodzi gęstsza krew, bo pijemy mniej wody i ruszamy się mniej. A mniej ruchu to wolniejsze krążenie i większe ryzyko, że w naczyniach zaczną odkładać się złogi cholesterolu. W efekcie łatwiej o miażdżycę, zakrzepy i skoki ciśnienia. Nie pomaga też brak słońca. Spada poziom witaminy D, a z nią odporność i nastrój. Wiele osób wtedy sięga po słodkie, tłuste jedzenie, które chwilowo poprawia humor, ale długofalowo szkodzi sercu. Właśnie dlatego warto teraz sięgnąć po produkty, które naturalnie wzmacniają naczynia i pomagają sercu przetrwać chłód bez zadyszki. Zacznijmy od pierwszego, tłustych ryb morskich, prawdziwego sprzymierzeńca serca. To jeden z najskuteczniejszych produktów dla układu krążenia i wcale nie potrzebujesz ich codziennie. Wystarczą 2 porcje tłustych ryb tygodniowo, żeby znacząco wzmocnić serce. Dlaczego? Bo zawarte w nich kwasy tłuszczowe omega-3, EPA i DHA działają jak naturalny smar dla naczyń. Obniżają poziom trójglicerydów, pomagają utrzymać elastyczność tętnic i zmniejszają stan zapalny, który przyspiesza starzenie układu krążenia. Najwięcej korzyści daje śledź, makrela, sardynki i łosoś, najlepiej pieczone lub duszone, nie smażone. Zimą to też świetne źródło witaminy D, której tak często brakuje. Jeśli nie lubisz ryb, sięgnij po siemię lniane, orzechy włoskie lub olej lniany. Zawierają roślinne formy omega-3. Wystarczy łyżka dziennie dodana do owsianki, jogurtu czy sałatki.
To prosty nawyk, który realnie wpływa na serce. Po kilku tygodniach poprawia krążenie i obniża ciśnienie. A teraz zobaczmy drugi produkt, który działa podobnie, ale pochodzi z zupełnie innej półki. Oliwę z oliwek extra virgin. Nie bez powodu mówi się o niej płynne złoto. Oliwa z oliwek extra virgin to jeden z najważniejszych składników diety śródziemnomorskiej, czyli tej, którą lekarze uznają za najzdrowszą dla serca. Zawiera polifenole, czyli naturalne przeciwutleniacze, które chronią ściany naczyń przed uszkodzeniami, poprawiają ich elastyczność i wspierają produkcję tlenku azotu, związku, który rozszerza naczynia i poprawia krążenie. Badania pokazują, że osoby regularnie używające oliwy mają niższe ryzyko zawału i miażdżycy, a także lepsze wyniki cholesterolu. Najlepiej używać jej na zimno, do sałatek, kasz, warzyw lub jako zamiennik masła do pieczywa. Dzienna porcja to 1-2 łyżki. Wystarczy tyle, żeby zrobić różnicę. Nie kupuj jednak light ani rafinowanej, tylko extra virgin, tłoczoną na zimno, najlepiej w ciemnej butelce. To prosty dodatek, który działa codziennie, po cichu wzmacniając twoje naczynia. A teraz czas na coś, co robi równie wiele dobrego. Błonnik, czyli owies i jego kuzyni. Owsianka to nie tylko śniadanie dla emeryta, jak żartują niektórzy, to prawdziwy lek w misce. Zawarty w owsie błonnik rozpuszczalny, czyli beta-glukany, pomaga obniżać poziom złego cholesterolu LDL. Działa jak gąbka, wiąże kwasy żółciowe w jelitach i usuwa je z organizmu, więc wątroba musi sięgnąć po cholesterol z krwi, żeby wytworzyć nowe. Efekt? Po kilku tygodniach regularnego jedzenia owsa można zauważyć spadek cholesterolu nawet o kilkanaście procent. To ma realne przełożenie na zdrowsze naczynia. Owies to też stabilny poziom cukru i mniej napadów głodu, co zimą jest szczególnie ważne. Możesz go jeść w formie owsianki, zupy krem z płatkami, a nawet dodawać do kotletów czy smoothie. Dla urozmaicenia warto sięgać też po soczewicę, ciecierzycę i jabłka. Wszystkie zawierają błonnik rozpuszczalny, który wspiera krążenie i serce. A teraz pora na coś kolorowego i bardzo skutecznego. Owoce jagodowe, które działają jak naturalna tarcza przeciw starzeniu naczyń. Borówki, jagody, czarna porzeczka, aronia. Wszystkie mają coś wspólnego. Antocyjany, czyli naturalne barwniki o potężnym działaniu ochronnym. To one nadają tym owocom ciemny kolor, ale też chronią ściany naczyń przed uszkodzeniami, zmniejszają stany zapalne i poprawiają elastyczność tętnic. Badania pokazują, że regularne jedzenie owoców jagodowych pomaga obniżać ciśnienie, poprawiać przepływ krwi i spowalniać proces miażdżycowy. Co ważne, mrożone owoce są niemal tak samo wartościowe jak świeże, więc zimą to świetny wybór. Wystarczy garść jagód 3-4 razy w tygodniu. Dodaj je do owsianki, jogurtu, koktajlu albo po prostu zjedz na surowo.
Jeśli masz problemy z cukrem, połącz je z białkiem, na przykład z jogurtem naturalnym. To mały owoc z wielką mocą, regularnie jedzony dosłownie odmładza twoje naczynia. A teraz czas na coś jeszcze bardziej polskiego, a równie skutecznego – buraki, które od lat nazywa się naturalnym lekiem dla serca. Burak to prawdziwy bohater polskiej kuchni, tani, dostępny przez cały rok i pełen składników, które poprawiają krążenie i dotlenienie tkanek. Najważniejsze z nich to azotany, które organizm przekształca w tlenek azotu, związek rozszerzający naczynia krwionośne. Dzięki temu krew płynie swobodniej, ciśnienie się stabilizuje, a serce ma mniej pracy. Badania pokazują, że regularne picie soku z buraka lub jedzenie buraków kilka razy w tygodniu może obniżyć ciśnienie nawet o kilka punktów. Najlepiej działają buraki pieczone lub gotowane w skórce, bo wtedy zachowują najwięcej cennych związków. Świetnie smakują w sałatkach, zupach, a nawet jako sok, rozcieńczony wodą w proporcji 1:1. Dla wzmocnienia efektu możesz łączyć je z czosnkiem lub oliwą. To połączenie działa jak naturalny lek dla naczyń. A skoro już o czosnku mowa, czas na kolejnego sprzymierzeńca serca – czosnek i cebulę, czyli duet o potężnym działaniu ochronnym. Czosnek i cebula to nie tylko sposób na smak, to prawdziwe apteczki w kuchni. Oba warzywa zawierają alicynę, naturalny związek siarkowy, który rozszerza naczynia krwionośne, obniża ciśnienie i wspiera poziom cholesterolu. W badaniach wykazano, że regularne spożywanie czosnku może zmniejszać ryzyko miażdżycy i nadciśnienia, a jednocześnie wzmacnia odporność, co zimą jest bezcenne. Aby czosnek działał najlepiej, rozgnieć go i odczekaj 5-10 minut przed dodaniem do potrawy, wtedy powstaje najwięcej allicyny. Jedz go surowego w pastach lub dodawaj do gotowych, ciepłych dań. Cebula, szczególnie czerwona, działa podobnie i dostarcza dodatkowo kwercetynę, która wzmacnia naczynia włosowate. Wystarczy jeden ząbek czosnku lub pół cebuli dziennie, by organizm poczuł różnicę. To mały, ale potężny codzienny nawyk. A teraz czas na coś, co uzupełnia wszystkie wcześniejsze składniki. Orzechy, czyli źródło zdrowych tłuszczów i minerałów dla serca. Jeśli miałbyś dodać do swojej diety tylko jeden nowy nawyk, garść orzechów dziennie to strzał w dziesiątkę. To jedno z najprostszych, a zarazem najlepiej przebadanych źródeł ochrony dla serca. Orzechy, zwłaszcza włoskie, migdały i laskowe, zawierają zdrowe tłuszcze omega-3 i omega-9, magnez, potas i błonnik, które wspierają elastyczność naczyń, stabilizują ciśnienie i poprawiają rytm serca. Badania pokazują, że osoby jedzące orzechy kilka razy w tygodniu rzadziej mają problemy z nadciśnieniem, cholesterolem i miażdżycą. Wystarczy 30 gramów dziennie, najlepiej niesolonych i nieprażonych. Możesz dodawać je do owsianki, sałatek lub jeść jako przekąskę zamiast słodyczy.
Zimą orzechy to także dodatkowe źródło energii i witaminy E, która chroni komórki przed starzeniem. A teraz połączmy wszystkie te produkty w praktyczny plan. Zobaczysz, jak łatwo ułożyć 14-dniowy jadłospis wzmacniający serce i naczynia. Widzisz już, że to wcale nie magia. Kilka prostych produktów potrafi zmienić sposób, w jaki pracuje Twoje serce. Teraz czas połączyć je w praktyce. Twój talerz dnia może wyglądać bardzo zwyczajnie, ale działać jak najlepsza profilaktyka. Na śniadanie owsianka z siemieniem lnianym, jagodami i garścią orzechów. Na obiad pieczony łosoś lub śledź z kaszą gryczaną, burakami i łyżką oliwy. A na kolację pasta z ciecierzycy, czosnkiem i oliwą plus kilka plasterków cebuli. Taki zestaw dostarcza wszystkiego, czego potrzebują naczynia: błonnika, zdrowych tłuszczów, antyoksydantów i składników mineralnych. Spróbuj 14-dniowego wyzwania FitFakt. Codziennie dodaj przynajmniej jeden z tych sercowych produktów do posiłku. Pij więcej wody, spaceruj po każdym obiedzie. Zapisz, jak się czujesz po 2 tygodniach. Wiele osób zauważa lepszy sen, cieplejsze dłonie i stabilniejsze ciśnienie. Jeśli chcesz, żebym przygotował bezpłatny PDF z planem 14 dni i przepisami, napisz w komentarzu serce i zasubskrybuj kanał FitFakt, bo zdrowe serce nie potrzebuje cudów, wystarczy mądry talerz i odrobina konsekwencji.